Izabela, co tam znowu gotujesz?
<laughs> Oczywiście gofry owsiane na śniadanko, bo tak mi one wczoraj posmakowały, a wszyscy pytają o przepis, więc zdradzę Wam mój sekret. Trzeba zmielić tak sto dwadzieścia gramów płatków owsianych i najlepiej błyskawicznych, bo wtedy mąka jest lepsza do gofrów.
To są płatki?
Także tak, nie, no już zaraz powiem.
A tutaj co tutaj jest?
E, więc tak, zmieliłam płatki owsiane, do tego dodałam dwa żółtka, dwieście mililitrów mleka, jedna łyżeczka, żebym nie zapomniała, e, oj proszę Cię, je twoje zresztą, jedna łyżeczka proszku do pieczenia i
Jakie klapeczki. A ty się nauczyłaś tego przepisu na pamięć, czy tak z głowy ściągasz?
no myślę, co dodawałam i wiem co jeszcze, i dwadzieścia mililitrów oleju rzepakowego, bo już nie wiem, czy ja...
Serio? To z olejem trzeba? Ale numer! Ja myślałem, że gofry to się same robią, a nie trzeba oleju dodawać, ani żadnego płatków owsianych, ani płatków błyskawicznych, ani do tego jeszcze mąki, albo jeszcze do tego nie wiadomo czego.
<laughs> Mogę jeszcze coś powiedzieć?
Nie.
I jak zrobiłam, to to było bardzo takie lejące. Już postało dziesięć minut i gęstnieje, ale ma postać dwadzieścia minut.
Dobra, a to jest ta słynna macza lawendowa.
I jeszcze trzeba ubić białka. I jak to wszystko ładnie zgęstnieje, to razem mieszamy i wtedy pieczemy gofry.
No, po co te białka?
Tak wychodzi około ośmiu gofrów z takiej porcji.
Dobra, to już lepiej smaż te gofry, bo przynudzasz.
Ty będziesz smażył dzisiaj, bo ja idę kręcić wałki, bo wyjeżdżam, Arkadiusz.
Gdzie wyjeżdżasz?
Jadę do Będzina, a jutro jadę do Krakowa na sesję zdjęciową z okularów.
A gdzie ten Będzin?
Jak chcesz, to jedź ze mną, to zobacz.
Ale gdzie ten Będzin?
Na Śląsku!
A podobno to nie na Śląsku Będzin jest.
A gdzie?
No nie wiem, no w Zagłębiu podobno, a nie na Śląsku.
A to to nie jest ten?
A ciekawe, czy Zagłębie, czy Śląsk, bo to jak to z tym Sosnowcem jest zawsze, nie? To Sosnowiec jest na Śląsku, czy, na, czy w, w tym?
A ty... <laughs> A ty znowu wielbłąda ze mnie robisz.
W Zagłębiu. Powiedz.
Ja, ja się nie znam. Znaczy ja myślę, że będzie...
To ty ze Śląska, czy z Zagłębia jesteś?
Ja myślę, ja jestem z Dolnego Śląska, bo ja się...
A, z Dolnego Śląska.
Ja z Dolnego.
Dolny Śląsk to nie ten Śląsk, ani Zagłębie.
Nie, bo ja z Dolnego, ja z Legnicy.
Aha, to Dolny Śląsk, to tam Kotlina Kłodzka i te sprawy, nie?
Ja Legnica.
A Legnica, to Legnicy to nie znam, to podobno Mała Moskwa kiedyś była.
No to kiedyś może, ale teraz...
Dobra, rób te gofry, bo głodny jestem.
Arkadiusz, ty będziesz robił, już wyciągam gofrownicę.